Czy ta fotowoltaika wyłączyć?
No wyłączę to jest to dla sieci, jest za słabe, na przykład powinno być 230, a ja 210 momentami, nie?
Ale to musiałby Tauron założyć monitoring. Kiedy się to dzieje.
No oni zauważają już po kilka lat tym monitorem. Jak przyjeżdżają, to jest dobrze, a jak odjeżdżają, to jest...
No nie, no. Powinni założyć takie urządzenie na sieci, które po prostu pracuje przez jakiś dłuższy czas, 10 dni czy tam ileś i z tego można dopiero wyczytać co tego, co się dzieje.
Urządzenie na sieci. Wyczytać, co się dzieje.
Nie?
Być może niektóre naprawdę poddamy się nie wiem, myślę, na to nie
Bo jeżeli chodzi, ja myślę, że to nie, jakby nie związane z budową, no to na obecną, to jeżeli problem tego typu istnieje, to może warto byłoby Panie Jarku napisać pismo, uzgodnić, co w domach się dzieje i po prostu wysłać podpisy, złożyć i wtedy monitorować, jak oni to rozstrzygną. Ewentualnie Pani Ania tam też pomoże, gdzie jeszcze można się z tym zwrócić. Tam mamy taką osobę, która chodzi o dystrybucję, to jest takim jakby opiekunem tutaj na ten teren. To wtedy będziemy mogli, no, ale trzeba coś napisać na monitoring.
No, dobrze.
Tylko już bezpośrednio do Tauronu, jak nie będzie wtedy reakcji, to będziemy tę osobę.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Otwieram 22. sesję Rady Gminy Dąbrowa Zielona w dniu 27 lipca 2020 roku. Stwierdzam, że na sesję przybyło 9 radnych. Sesja jest prawomocna i możemy podejmować uchwały. Witam na dzisiejszej sesji Panią Wójt, witam Panię i Panów Radnych, witam Panią Skarbnik, witam Panią Sekretarz. Przechodzimy do punktu... Jeszcze tylko listę Przechodzimy do punktu drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2020-2029. Uchwałę podejmujemy w związku ze zmianami w budżecie, które będą w punkcie trzecim. Czy mamy do tej uchwały jakieś pytania? Nie mamy. Przystępujemy do głosowania. Zgodnie głosujemy nad załącznikiem uchwały, który otrzymaliśmy w materiałach. Kto jest za, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję. Wszyscy oddali głos.
Za podjęciem uchwały w sprawie zmian w WPF-ie na lata 2020-2029 za oddano 9 głosów. Przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2020 rok. Podobna sytuacja jest z tym projektem uchwały. Państwo radni się zapoznali. Czy mamy pytania do projektu uchwały? Czy do samych zmian? Jeśli nie mamy, czy możemy przystąpić do głosowania? Proszę bardzo. Kto z Pań i Panów Radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie, 9 głosów za podjęciem uchwały. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zniesienia statusu pomnika przyrody. Państwo radni otrzymali projekt tej uchwały i tam obszerne uzasadnienie. Czy są może jakieś pytania? Ja ze swojej strony powiem, że jak jest opinia dendrologa, która mówi o tym, że już jak gdyby drzewo jest umierające, to nie mamy jak gdyby w tym momencie tak.
Gałęzi z niego lecą, to tak wiązka jest. Gałęzie takie tutaj spadają, a w ogóle to powiedział ten ostatni, co był tam ten specjalista, że to wiecznie wrastalina podtrzymująca te pasolami dynamicznymi, ona tak jest od chyba kilkunastu czy prawie 20 lat, tak się wrasta w tym drzewie i to się dziadostwo straszne. Na podwórku jest coś takiego wyszło.
Pani ma w którym miejscu to jest?
Jabłonka. Wiąz, ale on, tylko że on tak skaka trafi do budynków gospodarczych tego sąsiada, tego przeszkadzania, nie? Tutaj spada, no jest naprawdę paskudne. I takie to podwórko jest wiąz. Ja nie wiem, kto miał takie pojęcie, żeby...
Na to już wpływu nie mamy i tego uchwałą nie zmienimy.
No nie takie, nie wiem, wiemy o co chodzi, bo za tym miały być jakieś finansowe profity, nie dawno temu.
Tak.
<laughs> Profitów nie było, tylko kłopoty.
Kłopoty. Czy są jeszcze może jakieś pytania? Jeśli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto z Pań i Panów Radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę.
Stwierdzam, że za podjęciem uchwały głosowało 9 osób, nikt się nie wstrzymał, nikt nie był przeciw. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, ustalenia stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz zwolnienia z części opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi właścicieli nieruchomości zabudowanych budynkami mieszkalnymi jednorodzinnymi posiadających kompostownik przydomowy. Zmiana jest tej uchwały kosmetyczna, która nic nie wnosi, już nie zmienia stawki i nic nie robi. Państwo radni pewnie się zorientowali, że tam wpisujemy tylko tą jedną kwotę, po prostu wpisujemy kwotę zamiast trzykrotności jedynie. Czy jakieś pytania jeszcze do tego projektu uchwały?
No to ta trzykrotność, ona jest, ta kwota jest większa niż trzykrotność, tak?
Nie. To jest trzykrotność właśnie. Do tej pory mieliśmy w starych uchwałach zapis, że trzykrotność było w porządku, natomiast teraz nadzór sobie życzył, że tą trzykrotność należy pokazać w liczbie.
Kwotę, żeby
Dlatego zadałem pytanie, bo płacimy teraz, stawka będzie 25 zł, tak?
Chodź. Nie, to jest trzy. Tak, to jest trzykrotność.
Ale to jest stawka obniżona już, panie radny, bo stawka podstawowa jest 28. Obniżamy 3 zł dla tych, co kompostują, ale trzykrotność się liczy od kwoty 28, a nie od kwoty 25.
Dziękuję bardzo.
To było też jasno w uchwale zapisane, że trzykrotność od tej właśnie kwoty, natomiast za to.
Tak. Od kwoty bazowej, bo my ustalamy kwotę bazową, natomiast kompostowniki są jak gdyby naszym sposobem na bioodpady i dlatego jest ulga dla mieszkańców. Mam nadzieję, że ta uchwała już jest tak doszlifowana, że już nie będzie wymagała żadnej korekty przy następnym naszym spotkaniu. Czy jeszcze jakieś pytania mamy do projektu tej uchwały? Jeśli nie, przystępujemy do głosowania. Kto z Pań i Panów Radnych jest za podjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest za? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Czy ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że za przyjęciem uchwały głosowało 9 radnych. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu szóstego. Zamykam 22. sesję Rady Gminy Dąbrowa Zielona. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za przybycie, że mogliśmy te w szybkim tempie, ale mogliśmy te sprawy.